Cześć i czołem, witam Was serdecznie z naszego wyjazdowego hiszpańskiego studia. Nagrywamy dzisiaj wcześnie, póki słońce nie zrujnuje do reszty naszego polowego kadru, a dzisiaj temat, no, co do którego już mówiłem na Instagramie, mówiłem na YouTubie w karcie społeczność, mówiłem na Facebooku, że czas się za niego zabrać, czyli podsumowanie no już ponad dwóch tysięcy kilometrów testu Superiora X-Road. Bardzo ciekawego testu, ponieważ tak jak od początku mówiłem, ten rower, kiedy tylko do mnie przyjechał na zupełnie inny test, bo trafił do mnie na krótki, typowy test, gdzie miałem na nim tydzień pojeździć, nagrać wrażenia, zrealizować materiał i go odesłać z powrotem, ale ten rower sprawił, że idealnie wpasował się w moją koncepcję, której aktualnie poszukiwałem, czyli roweru i na szosę, i w teren. Postanowiłem zostawić go na dłużej, postanowiłem go trochę zmodyfikować, tak aby zobaczyć, co się z tej koncepcji da wycisnąć. No i dzisiaj podsumujemy sobie, jak ten test z tym rowerem.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink.
Od tego, że Superior u mnie tak naprawdę jeździł w dwóch zupełnie innych wariantach albo w dwóch totalnie odmiennych rzeczywistościach. Bo najpierw ten rower cały grudzień jeździł ze mną jako typowy gravel w warunkach typowej polskiej zimy, czyli dużo błota, trochę śniegu, dużo wody, warunki bardzo, bardzo mocno trudne. No i w tych warunkach ten rower jeździł oczywiście z innymi kołami, bo jeździł z, koła, z kołami Evanlite Gravel, jeździł z nieco innym napędem, ponieważ w kołach gravelowych mam założoną kasetę jedenaście czterdzieści dwa, a także zębatkę, która jest klasyczną zębatką Shimano G R X o wielkości czterdziestu zębów. I w tamtych realiach rower sprawdził się naprawdę fajnie, na tyle fajnie, że postanowiłem zobaczyć, co też da się z niego wycisnąć na szosie. I przy okazji tej pierwszej części testu e, usłyszeliście też o tym rowerze to, co moim zdaniem sprawiło, że ten rower jest teraz tutaj i towarzyszy mi w Hiszpanii. Czyli ten rower pokazał, że ma w sobie bardzo mocny gen szosowy. I to też widać po samej ofercie tego modelu, ponieważ jak pewnie dobrze wiecie, seria Superior X-Road to są rowery, które w zasadzie w wybitnej większości w ofercie są rowerami szosowymi, z szosowymi kołami, z szosowymi oponami, z napędami, z dwoma blatami, a ten model, czyli X-Road <clears throat> G R, to pewnego rodzaju rodzynek, ponieważ ten rower y, jako jedyny ma być gravelem, chociaż bazuje na dokładnie tym samym framesecie, co jego szosowi bracia. Te cechy, które sprawiły, że ten rower moim zdaniem dobrze miałby się sprawić na szosie, to przede wszystkim sztywność tej konstrukcji, stosunkowo niewielkie prześwity, bo do tego roweru udało mi się wsadzić koła gravelowe o szerokiej obręczy z oponą czterdzieści milimetrów, ale tamte opony mieściły się już naprawdę na styk. Oczywiście wsadzicie tam normalne opony czterdzieści milimetrów, ten rower w ogóle katalogowo jest na oponach czterdzieści milimetrów, tylko że na troszeczkę węższych obręczach niż moje. W przypadku tych klasycznych obręczy ten rower normalnie jest sprzedawany na gravelowych kołach D T Swiss, to zapas prześwitu jest większy. W przypadku szerokich obręczy Evan Light Gravel ten zapas jest naprawdę bardzo, bardzo mały. Mi się to podoba, bo rower wygląda tak bardziej aero, bardziej minimalistycznie, aczkolwiek faktycznie miejsca na błoto jest bardzo mało. Ale tak skonstruowana budowa tego roweru, jeżeli chodzi o prześwity, sprawia, że kiedy na szosie wsadzimy szosowe koła, wsadzimy opony dwadzieścia osiem milimetrów, to całość tej konstrukcji wygląda dalej normalnie. Wygląda po prostu jak rower szosowy. Nie ma takiego typowego efektu, który często pojawia się w gravelach, że szosowa opona po prostu gdzieś tak naprawdę ginie w tym wielkim prześwicie i wszystko wygląda tak, jakby tam miał hulać wiatr i po prostu nie wygląda to estetycznie, a przede wszystkim inne cechy roweru, takie jak jego sztywność czy geometria, sprawiają, że na szosie po prostu się na nim męczymy. Superior taki nie jest. Ten rower, jeżeli chodzi o geometrię szosową, też nie jest rowerem wybitnie wyścigowym. Ta geometria jest moim zdaniem raczej dość komfortowa. Ona, jeżeli chodzi o gravela, jest bardziej sportowa, jak na konkurencję gravelową. Natomiast jeżeli chodzi o rowery szosowe, to ten rower jest raczej przedstawicielem typowej rodziny rowerów szosowych Endurance, których teraz jest mnóstwo na rynku. No i nie da się ukryć, że dla wielu osób, które zaczynają przygodę z szosą, tego typu pozycja jest po prostu trochę bardziej neutralna, trochę bardziej komfortowa, nie wymaga od nas aż takiego schylania się. Natomiast ten rower fabrycznie już dostajemy z dość krótką rurą sterową. To, co teraz widzicie, to jest rura sterowa, która nie była w ogóle przycinana, więc jak widzicie, zapas nie jest zbyt duży. A to wszystko wiąże się z faktem, że mamy tutaj dość specyficzną konstrukcję tej rury sterowej, czyli mamy tutaj wewnętrzne prowadzenie przewodów, które są wprowadzone w ramę w okolicach rury sterowej. Tutaj jest taka specjalna podkładka, którą Wam pokazywałem w recenzji tego roweru i przez tą podkładkę kable wchodzą do ramy. Tym samym nie możecie opuścić mostka niżej niż jest on teraz, ponieważ zawsze musi zostać jedna podkładka z wejściem na przewody. Tak samo nie możemy sobie pozwolić na to, aby tutaj było jakoś super dużo miejsca na przycinanie rury sterowej, ponieważ to by wymagało praktycznie za każdym razem mocnego kombinowania z przewodami. Więc ten rower, jak go kupujecie, macie pewien zakres jeszcze, jeżeli chodzi o wysokość główki, ale nie jest on bardzo duży. Wiecie już, jak ten rower sprawdził się jako gravel. Teraz parę słów o tym, jak sprawdził się jako szosa. Ja zrobiłem na nim w tej chwili ponad tysiąc pięćset kilometrów po szosach Hiszpanii. Około dwudziestu tysięcy metrów przewyższeń już ma ten rower przejechane. Bardzo szosowe, dynamiczne, górskie warunki, typowe trasy w okolicach Calpe, czyli dziennie po dziewięćdziesiąt sto kilometrów po górach, dobre asfalty, świetne zjazdy, takie trasy, które aż się proszą o to, żeby jeździć po prostu szybciej, aby szybciej zjeżdżać. I w tych warunkach ten rower sprawdził się naprawdę bardzo dobrze. Przez to, że ma w sobie trochę z gravelowej geometrii, prowadzi się na zjazdach bardzo stabilnie. Jest stosunkowo duży kąt wyprzedzenia widelca. Zauważycie to w najprostszy sposób tak, że ten rower jest małą ramą, a mimo wszystko jest jednym z niewielu rowerów, gdzie na przykład nie występuje takie zjawisko jak toe overlap, czyli kiedy mam stopę ustawioną na pedale równolegle do ziemi, stopę wysuniętą na wysuniętym pedale do przodu. Kiedy odwracamy mocno kierownicę, praktycznie nie zaczepiam e, przodem buta o koło, o oponę. To jest dość rzadkie zjawisko, w typowo wyścigowych szosach praktycznie zawsze będziecie zaczepiać oponą o buta. Tutaj nie. Co też świadczy o tym, że geometria tego roweru nie jest taka typowo wyścigo-, wyścigowa, szosowa. Drugą rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jest to, że ten rower ma dość stromy kąt rury podsiodłowej, co oczywiście sprawia, że w terenie ma nam trochę łatwiej zająć pozycję taką do jazdy w trudniejszych warunkach. Natomiast na szosie ma to generalnie pewną konsekwencję, którą nie nazwałbym raczej korzyścią, ponieważ ogólnie rzecz biorąc pozycja na tym rowerze jest lekko cofnięta do tyłu. Przez co kiedy jedziecie na bardzo stromym podjeździe, rower ma lekką tendencję do szybszego niż w zwykłych szosach, zwłaszcza szybszego niż w szosach typowo wyścigowych, podrywania przedniego koła do góry. To samo odczujecie oczywiście w terenie na bardziej stromych podjazdach. Tutaj kąt rury podsiodłowej jest dość duży. Jeżeli chcielibyśmy to zjawisko zniwelować, tak naprawdę doszlibyśmy do realiów takich jak geometria rowerów trailowych, gdzie często bardzo duży kąt wyprzedzenia widelca, który stabilizuje nam rower na zjazdach, jest wsparty bardziej stromym kątem rury podsiodłowej, który właśnie sprawia, że rower nie ma takiej tendencji do podrywania się podczas podjazdów. Tutaj mamy stosunkowo duży kąt wyprzedzenia widelca, mamy stosunkowo duży kąt rury, mały kąt rury podsiodłowej, w związku z czym ten rower ma tendencję do tego, aby dość szybko przednie koło do góry na podjazdach zaciągać. Natomiast faktycznie, kiedy zjeżdżamy, jest moim zdaniem bardzo stabilny, bardzo dobrze na nim się zjeżdża. Łatwo było mi ustawić pozycję na tym rowerze, aczkolwiek nie obeszło się bez pewnych modyfikacji.
No to czas na nagłą zmianę sytuacji miejsc, bo pod oknem Hiszpan zaczął młotkiem demolować stare szafki, więc stwierdziłem, że dalszy ciąg tego odcinka Nagramy na rowerze, ale w sumie dobra okazja, żeby podsumować parę szczegółów jeszcze związanych z tym rowerem. Teraz miały być modyfikacje, jakie w tym rowerze przeprowadziłem. Jest ich kilka. Na dzień dobry to oczywiście koła, co widzieliście. Standardowe, fabryczne D T Swissy aluminiowe zostały zastąpione przez na gravelu karbonowe Evan Light Gravel i na szosie szosowe Evan Light New Disc trzydzieści osiem milimetrów. Oczywiście, czy oczywiście, oczywiście w kontekście tego, że w tym rowerze nic nie może być takie normalne, jak Pan Bóg nakazał, to oczywiście mam szosowe opony na mleku, więc też kiedyś będziemy sobie o nich robili jakiś, e, odcinek. Z większych zmian jeszcze technicznych, no to oczywiście blat na szosę czterdzieści Shimano to oczywiście było za mało, więc wjechał, e, owalny Garbaruk czterdzieści osiem zębów, którego zresztą już widzieliście w osobnym odcinku. No i kasety na szosę jedenaście czterdzieści Shimano S L X, na gravelu jedenaście czterdzieści dwa. No i ostatnia większa zmiana to oczywiście kierownica. E, jak Wam już wielokrotnie mówiłem, nie jestem fanem kierownic z flarą, nie lubię gravelowych kierownic. W gravelach staram się stosować kierownice szosowe, ale trochę szersze, więc tutaj wjechał karbonowy Bontrager, e, to jest bodajże Pro V R C o szerokości czterysta czterdzieści milimetrów. Bardzo fajna kierownica, bo nie jest bardzo droga, a ma jeden genialny dla mnie parametr. Ma bardzo niski drop, bodajże sto dwadzieścia milimetrów. Jedna z pierwszych kierownic od naprawdę długiego czasu, gdzie super wygodnie mi się jeździ w dolnym chwycie i naprawdę widzę, że bardzo dużo czasu w tym dolnym chwycie na tym rowerze spędzam. No to oczywiście wiąże się też z tym, że nie ma on jakiejś super agresywnej geometrii, więc przy maksymalnie nisko ustawionym mostku mam wystarczająco niską pozycję u góry na górnym chwycie, a przy tym wszystkim na dropie nie jest jakoś przerażająco nisko, jest po prostu wygodnie. Największe plusy tego roweru. Największe plusy to fakt, że dla kogoś, kto szuka roweru, który jest bardziej szosą, a tylko trochę gravelem, to jest to jedna z ciekawszych opcji do dziesięciu tysięcy złotych. Jest karbon, jest niezły osprzęt, jest karbonowa sztyca, są nie najgorsze już fabrycznie koła i rower, który z szosą się bardzo lubi. Oczywiście poradzi sobie w terenie, spokojnie po szutrze pojeździ, ale nie jest to taki gravelowy wóz drabiniasty do super długich wypraw z sakwami. Natomiast na szosie zachowuje się praktycznie jak szosa. Zwinny, dynamiczny, a przy tym wszystkim dalej wygodny i co ważne dla wielu osób, ma w ramie miejsce na Albo duży blat, albo dwa blaty, no bo na tym samym framesecie Superior robi rowery szosowe z dwoma blatami, ze sto piątką i bodajże z Ultegrą. Sztywny, dynamiczny, praktycznie jak szosa, no jak szosa endurance, no nie jest to wyścigowa geometria szosowa, jest po prostu jak wygodna szosa, a przy tym wszystkim spokojnie pomieści opony czterdzieści milimetrów i polata sobie po szuterkach, ale pamiętajcie o tym, że tego miejsca na czterdziestki nie jest bardzo dużo. Na wąskiej obręczy jest ok, ale kiedy sadziłem tutaj moje karbonowe Vanlite'y na szerokiej obręczy jeszcze hookless, to opony I R C Boken czterdzieści milimetrów naprawdę wchodzą na styk. Fajnie to wygląda, ale zapasu na błoto jest mało. Wracając jeszcze do ewidentnych plusów Superiora, to jest coś, co dla mnie po ostatnich rowerowych eksperymentach jest bardzo ważne, to bezproblemowość. Naprawdę, odkąd mam ten rower, jak go wyjąłem z kartonu, tak po prostu, nie wiem, zmieniam koła, jeżdżę i o rowerze z grubsza zapominam. Zero dziwnych rozwiązań, zero jakichś elementów, które by trzeszczały, strzelały, luzowały się. Po prostu normalnie, a to jest coś, co w dzisiejszych czasach jest zabawne, ale wcale nie jest czymś oczywistym. Wady! Cóż, to nie będzie zbyt rozbudowany fragment, bo naprawdę bardzo dużo wad w tym rowerze nie znajduję. No ale jak dobrze wiecie, zawsze staram się powiedzieć o rzeczach, które nawet mi się wydają bez większego znaczenia, ale które dla kogoś znaczenie mogą mieć. Pierwsze to specyficzna geometria. Dość duży pochył rury podsiodłowej połączony z, tak jak mówiłem, dużym kątem wyprzedzenia widelca powoduje, że na stromych podjazdach faktycznie łatwo poderwać przednie koło do góry. Druga wada to coś, co odczują tylko ci, którzy chcą z tego roweru zrobić naprawdę typowego gravela i kupują go jako głównie gravela. No po prostu jest dość sztywny, nie daje tak dużego komfortu w terenie jak konstrukcje typowo gravelowe nastawione na komfort jazdy, zwłaszcza że nie wsadzicie tutaj dużo szerszej opony. czterdzieści to jest maks i to najlepiej przy trochę węższej obręczy. No i cóż, kończymy ten dzisiejszy film w naprawdę pięknym miejscu. To, co widzicie za mną, to podjazd pod Valdiebo. Jeżeli interesuje Was relacja z tej trasy, oczywiście możecie ją znaleźć na jednym z vlogów na kanale, a my póki co zamykamy temat aktualnej modyfikacji, aktualnych modyfikacji Superiora X-Road. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące tego roweru, różnych jego plusów, minusów, jeżeli interesuje Was jakiś wątek, o którym ja tutaj zapomniałem, to piszcie w komentarzach pod tym filmem. Postaram się na wszystkie ważne, interesujące Was kwestie odpowiedzieć, odpisać tak, żeby wasz, wasza wiedza o tym rowerze była maksymalnie pełna i żeby ten test zamknąć w jak najbardziej drobiazgowy sposób. A póki co kończymy. Dzięki za uwagę, dzięki za ten odcinek. Lecę w dół, jeszcze cieszyć się hiszpańskim słońcem i pogodą. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej!